Spacerkiem po XIX-wiecznym Wieluniu podążali słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku podczas wykładu o historii naszego miasta, o tym, jak wyglądało ono na początku XIX wieku i jak zmieniało się na przestrzeni 100 lat.
Wiek XIX, no moim zdaniem jest niezwykle interesujący pod względem poznania. Proszę Państwa, dotychczas nasze miasto jednorodne etnicznie, w wieku XIX nagle stało się miejscem, gdzie swój dom, gdzie swoje miejsce na ziemi znaleźli przedstawiciele innych narodów, innych konfesji. Może nie zawsze oni tutaj przybyli z własnej woli, może nie zawsze zadowoleni z tego byli mieszkańcy Wielunia, ale tak się stało.
Wiek XIX w Wieluniu to bogactwo kultur. Zachowały się z tamtych czasów ślady czterech wyznań, które odcisnęły piętno na przeszłości naszego miasta.
Znajdujemy się w dawnej cerkwi prawosławnej, ale niedaleko stąd, na drugim skraju parku, mamy kamień upamiętniający synagogę, o czym też również wspomnę, o perypetiach wiążących się z powstaniem owej synagogi. Trochę dalej znajdują się ruiny naszej kolegiaty, czyli tego najważniejszego wieluńskiego kościoła, który no, został przez Niemców zniszczony w trakcie wojny.
Podczas wykładu mowa była również o ewangelikach, których obecność szczególnie zaznaczyła się w XIX-wiecznym Wieluniu, a parafia ewangelicko-augsburska przetrwała do dziś. Historycy określają wiek XIX dla Wielunia od lutowego poranka 1793 roku, kiedy do miasta od północnej strony wkroczył oddział Prusaków i zajął je na 14 lat.
Druga cezura graniczna to jest, proszę Państwa, bodajże 31 lipca 1914 roku, ciepły wieczór. Tutaj i dzieje się to wszystko tutaj niedaleko, w parku. Śpiewają rosyjscy oficerowie, bo taki był wtedy zwyczaj. Oni, wiecie Państwo, że no, znajdujemy się w cerkwi, więc trzeba trochę tutaj na ten temat powiedzieć, że śpiewają rosyjscy oficerowie, bo no, to jest cechą cerkwi, cechą prawosławia jest rozwinięte właśnie wokalistyka, nie? I ładnie śpiewają, dumki ukraińskie śpiewają i nagle coś, jakiś zgrzyt. Przybiegają czy to łącznicy od nasi, meldują coś i któryś z oficerów mówi: wojna, Niemcy wydali nam wojnę. I to jest druga cezura kończąca ten okres, 1914 rok.
Na dłuższą relację z wykładu zapraszamy do Kulturalnej TVki.